Tutaj wymieniamy kilku polskich aktorów, którzy zmarli w lipcu 2024 roku. Pierwszy, Bogumiła Wander była ulubienicą polskiej sceny, znaną na ekranie z piękna, wdzięku i elegancji. Jego śmierć 30 lipca 2024 roku w wieku 80 lat zapoczątkowała epokę w historii polskiej telewizji. W czasach PRL-u była ikoną polskiej telewizji, podziwiana za klasę i nienaganną grę aktorską. Dlaczego jego fani i naśladowcy nie doceniają jego dziedzictwa? Dać wieczne odpoczywanie. 2. 16 lipca 2024 roku zmarła Ewa Sepila, znakomita aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, związana od 1967 roku z krakowskim Teatrem Ulicznym. Przez ponad 30 lat stworzył niezapomniane role w spektaklach najwybitniejszych polskich reżyserów: Konrada Swinarskiego, Andrzeja Wajdy, Jerzego Jaruckiego, Jerzego Grzegorzewskiego, Krystiana Lopy, Zygmunta Hübnera, Bogdana Hisakowskiego. Ostatni raz mogliśmy ją podziwiać w spektaklach Auto da Fe w reżyserii Pawła Miśkiewicza w 2005 i Sejm Kobiet w reżyserii Mikołaja Grabowskiego w 2007. Dała około 40 przedstawień w teatrze telewizji i wystąpiła na dużym ekranie w 14 filmach. 3. 4 lipca w wieku 92 lat zmarła Teresa Olenderczyk, aktorka i lalkarz, która w latach 1962-72 animowała lalkę Jack w popularnym programie dla dzieci Jack i Agata. On nie żyje. W latach 1958-84 pracował jako redaktor w warszawskim ośrodku TVP. Teresa Olenderczyk była lalkarzem i dziennikarką telewizyjną. W latach 1953-54 występowała w Teatrze Lalka, później przez 4 lata związana była z Teatrem Gulliver. Od 1958 do 1982 była także redaktorką warszawskiego ośrodka TVP. W 1962 roku dołączyła do ekipy produkcyjnej filmu Jack i Agatka. Znany polski aktor Jerzy Stohr zmarł 9 lipca 2024 roku w wieku 77 lat po długich zmaganiach z poważnymi problemami zdrowotnymi. Urodził się 18 kwietnia 1947 w Krakowie. Przez całe życie Stuhr utrzymywał silną więź z rodzinnym miastem. Studia ukończył na Wydziale Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego w 1970 roku oraz w PWST w Krakowie w 1972 roku, gdzie później objął stanowisko rektora. Na arenie międzynarodowej, zwłaszcza we Włoszech, Stöhr zyskał uznanie dzięki rolom w filmach Nene Morettiego, m.in. Kajman, Al Camano i Habimus Papam.